Jesienią Religia T V udowodni, że z księżmi da się rozmawiać.
Halo? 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 Słuchamy.
Słuchajcie, słuchajcie księża, co ludzie mówią, bo to jest świadectwo tego, jak wy na, jak my nauczamy.
A nauczyć można się wiele, także od zwykłych bohaterów, z którymi rozmawia Szymon Hołownia.
Są dla mnie, chyba większość z nich, takimi naprawdę wziętymi do serca nauczycielami człowieczeństwa.
Co prawda z Biblii kraść nie wypada.
Ale zakazany owoc jest najczęściej właśnie najsmaczniejszy. Stąd też zaczęto mówić o, jako o zakazanym owocu, o pokusach.
Są jednak takie pokusy, którym warto ulec. Najlepiej w nowej odsłonie kuchni siostry Anieli.
Wszystkich głodnych, spragnionych słodkości i nie tylko.
Religia T V zaprasza.